Jakich zwrotów używają toksyczne osoby w trakcie triangulacji? Triangulacja to jedna z najbardziej wyrachowanych strategii manipulacyjnych, które źli ludzie wykorzystują, aby zyskać przewagę w relacjach. W tym kontekście często sięgają po pewne zwroty, które mają na celu wywołanie w ofierze poczucia izolacji, wątpliwości i dezorientacji. Wszyscy nikt. Ludzie nikczemni uwielbiają operować na zasadzie skrajności, używając słów takich jak wszyscy lub nikt. Takie stwierdzenia mają moc stawiania ofiary w sytuacji, w której czuje się zupełnie osamotniona. Na przykład mogą powiedzieć: wszyscy uważają, że jesteś problematyczny. Nikt nie wierzy w twoje opowieści. Tego rodzaju wypowiedzi mają na celu zdyskredytowanie twojego doświadczenia, sprawiając, że zaczynasz wątpić w swoje postrzeganie rzeczywistości. Ludzie bez kręgosłupa moralnego potrafią także wykorzystać tę taktykę do budowania swojego wizerunku, na przykład stwierdzając: wszyscy mówią, że jestem doskonałym rodzicem, co jednocześnie podważa twoje umiejętności i samopoczucie. Kiedy padają te słowa, z całą pewnością można przypuszczać, że toksyk stara się zainicjować kampanię oszczerstw, mając na celu odwrócenie uwagi innych od swoich własnych niedociągnięć. Kolejną ulubioną techniką jest przesada, która przejawia się w używaniu zwrotów takich jak zawsze czy nigdy. Ich celem jest wywołanie w tobie poczucia winy i wątpliwości. Możesz usłyszeć: zawsze przesadzasz ze słodyczami, nigdy nie angażujesz się w prace domowe, nie pomagasz mi w domu. Nawet jeśli te sytuacje zdarzają się sporadycznie. Tego rodzaju generalizacje są zaprojektowane tak, aby wprowadzić cię w stan niepewności, zmuszając do refleksji nad swoim zachowaniem. Kiedy toks opowiada innym o twoich rzekomych niedoskonałościach, w rzeczywistości stara się zmanipulować ich, aby uwierzyli w jego wersję wydarzeń, co dodatkowo podważa twoją reputację. Słowo nawet to kolejny element, który psychofag często wplata w swoje wypowiedzi, aby nadać im nutkę dramatyzmu. Przykład? Mogą powiedzieć: nawet moi rodzice myślą, że oszalałeś. Nawet sprzedawca w sklepie usłyszał, jak na mnie krzyczysz. Tego typu stwierdzenia mają na celu wywołanie w tobie poczucia izolacji oraz kwestionowanie własnych zmysłów i zdrowia psychicznego. Wprowadzają one zamęt w twojej głowie, sprawiając, że zaczynasz wątpić w swoje postrzeganie rzeczywistości. Podsumowując, źli ludzie mają w swoim arsenale wiele słów i zwrotów, które służą do manipulacji i triangulacji. Ich celem jest nie tylko podważenie twojej pewności siebie, ale także izolowanie cię od innych, aby zyskać jeszcze większą kontrolę nad sytuacją. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom I serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.